Cześć, siemano, z tej strony, Naoto to koniec odcinek z Star sześć i dzisiaj sobie lecimy z dziennym wyzwaniem! No i pięćdziesiąt małpiej kasy. I ja jestem głośny. O, fajnie, dwadzieścia. Co? Sam inżynier? A która runda? Pewnie czterdziesta. sześćdziesiąta? No dobra, no nie będę oszukiwał, nie? Niech będzie. Spróbujemy, widzowie. S twój stary majster to będzie główny. Ale to jest chyba do zrobienia sześćdziesiąta runda? Kurde, chyba na chillu będzie. Tak mi się zdaje. Yy, mm, chyba to. I pin. I on będzie moim ulubionym. Pin mam. I teraz double guna. W ogóle, widzowie, tak myślałem, że jak będę sobie w czerwcu na wakacjach i będę miał dobry internet, bo będę miał wtedy, to możemy jakieś live'y porobić. Nie mówię, że to będą live'y z Bloonsów czy coś, bo no kompa ze sobą nie wezmę. To jest niemożliwe. Ale nie wiem, coś na telefonie, bo pewnie na telefonie bym to robił. Bo laptopa nie zdążę kupić do tego czasu, bo no, laptopy trochę kosztują, tak? A ja tyle kasy nie mam jednak. Ale coś można by było porobić w sumie, tak mi teraz padło do głowy, że czemu nie? Co mi szkodzi? Bo będę miał wtedy na pewno dobry internet, tyle dobry, żeby robić live'y, także będziemy mogli to zrobić, widzowie. Ja nie widzę żadnych przeciwwskazań przeciwko temu. Chyba że wy nie będziecie chcieli. No to inna sprawa. No, a twój stary majster to załatwia. No spokojnie. Sentry? Chyba ta. Niech se będą tutaj. Może Bloon Trapa teraz spróbuję. Ej, ale kamuflaż? Mam, a metalowe? Kurde ty. No to dopiero daje mi kamuflaż, ten metalowe, nie? A ten daje mi kamuflaż. To jest najpierw kamuflaż chyba. Aha, Pop Sled Bloons. No dobra, no to git. Zdążę? Dobra, zdążyłem, idealnie. Ale tutaj niech będzie. I teraz tak. Effectiveness? Najpierw weźmiemy effectiveness. No i ogólnie to zacznijmy od tego też, że nikt nie zabroni nam robić tego. <laughs> Musi być ciekawie, tak? Dlatego nikt nie zabronił. No, no i łatwo, łatwiutko. On się już baguje chyba. Jeszcze cleansing foamu teraz kupię? Czy najpierw to? Nie, chyba najpierw to. Jest, co on? On tak nawala szybko teraz? Ty, on ma jeden pistolet tylko teraz. A on chyba strzela z tego drugiego też, tylko że tego nie widać. O, tu nie mogę celować niestety. No i on jest cztery, trzy, trzy, trzy. Dobra, no i fajnie. Tutaj double guna kupię. Dobrze, że postawiłem wcześniej, bo już nie mogę tego, tego zmieniać. Tu kupię tylko Faster Engineering jeszcze. Czy Sprocketsy też? Sprocketsy też, bo szybciej bije wtedy. Chociaż nie, bo on za dużo damage'a będzie robił, to nie. A twój stary majster ma być najlepszy. Także Bloon Trapa teraz kupujemy, tylko musimy zbierać. Ło, jak głośno mam Bloonsy. Można się do was chyba przybliżyć, widzowie. Będę mówił tak, mam nadzieję, że teraz słyszycie mnie dużo lepiej. Tak, mam taką nadzieję. Dokładnie. No, ja się lubię drzeć.
Dobra, Bloon Trapik dosłownie teraz. O kurde, nie mogę wybierać gdzie. Aj, aj, aj. No to dupa. No. Ale to będzie... No nie, no nie opłaca mi się sprzedawanie teraz. Żeby tylko ustawić tutaj. Not worth. Dobra, rozwaliliśmy. I na razie nie ulepszam. Żeby, żeby, żeby... y, Twój stary majster miał największy damage, bo on go przebija. A, tylko to mi zostało. Dobra. Wow, Paragon! Ja tylko zrobię, widzowie, to. Bo musi być ciekawie, nie zapominajcie. No, a my potrzebujemy kasy. A to stwarza, że jest ciekawie i jest kasa, tak? No, dokładnie. Dobra. Nie, on zarabia już jeden też za każdego bluna. Oni też za chwilę będą tyle zarabia, także fajniusio. Oj, chyba... Ja, przegania go. Dobrze. Ale i tak czekam. Chwila, najpierw niech oni się ulepszą. Na czwarte levele i dopiero kupię kolejnych. No, chyba tak, tak zrobimy, no. To pay respect, frajerzy. Słuchajcie w ogóle, widzowie, Fligra? Bo Fligro, jeśli ktoś nie wie, wydał płytę ostatnio. E, pod tytułem F jeden. Ja wam polecam przesłuchać, bo fajna płytka, ja sobie słucham. Lubię bardzo. Także jak chcecie, możecie posłuchać Fligra, bo ja uważam, że Fligro już kiedyś miał potencjał być najlepszym w Polsce. Dalej ma potencjał. Nie zmieniłem swojego zdania co do tego. E, I co? Ja bardzo wspieram Fligra. Dlatego wam też o nim mówię. Bo na przykład teraz podczas nawet nagrywki mam i jego piosenkę w tle. Bo po prostu są takie fajne. I... I co? I fajnie? Zostaw suba i łapkę! Wow! Ale żem ryma zawalił, nie? Nieźle, widzowie. No, także zostawcie ryma. E, ryma! Łapkę w górę, nie ryma. Ja się, ryma też w komentarzu, no. I jeszcze suba daj. Zostaw komentarz, łapę, suba, a ja ci dam... Yy, a ja ci dam, nie wiem co. Coś ci dam. A muszę zostawić te wszystkie rzeczy. I dopiero wtedy. No. Także zostawcie te rzeczy. Czyli komentarz, łapkę i suba. Łapkę w górę oczywiście, nie w dół. Nie, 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 tak się nie bawimy. Łapkę w górę, w górę. Ile dostajemy z tych Benjaminów? Dwa koła? Serio? sto pięćdziesiąt razy trzysta. Aj, gówno. No ale dobra, ale te jeden jeszcze? To też coś daje. Ej, może zdążymy, jak nie, to będą się ich posprzedawać po prostu. Ale nie wiem, czy nie będzie za krótko odcinka. Także zrobimy sobie do rundy siedemdziesiątej, żeby było ciekawiej. Tak po prostu, bo ja tak powiedziałem. Ja decyduję, ile odcinek trwa.
No właśnie. No, no to do rundy siedemdziesiątej. Nie ma innej opcji. I kupujemy X L Trap. I super. Oczywiście B F B powinniśmy pokonać, a nawet jak nie, to on tu wejdzie. No właśnie. I free play. O, i on już zbiera, fajnie. Kaska będzie dodatkowa. W ogóle widzę, pijcie wodę. Mówię to często, ale pijcie wodę, woda jest mega dobra. Na przykład ja piję albo wodę, albo osi ostatnimi czasy, bo mi posmakowało bardzo. I bardzo rzadko teraz już energetyki. Ja tylko piję to, ale w domu dziewięćdziesiąt pięć procent mojego picia to jest woda, widzowie. Pijcie wodę, bo woda jest mega zdrowa. Ja polecam. Serio. Woda jest mega dobra. Nie wierzysz? Sprawdź sobie, sprawdź. Ja nie kłamię, nie miałbym powodu, żeby cię okłamywać. Pizza, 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 pizza. O, trzydzieści dwa koła, no to fajnie, to kupujemy Sentry Champion. Ło, jak on szybko nawala. O, sto koła ma. <laughs> Dobra, mogę mu kupić to. Żeby miał. No i temu też. A, tylko kasy nie mam. O, już mam. Żeby nie byli tacy poszkodowani, bo ten to już w ogóle, on damage'a nie miał. Ten jeszcze coś tam miał. Ale ten to był poszkodowany jak nie wiem co. No i te Benjaminy mogliby trochę więcej żyła, życia, żyła, życia. Yy, nie życia, kasy, kurde, dawać. Ja nie mogę, co ja gadam? Ja was przepraszam, widzowie. I co, trzynaście koła teraz. No. Kto robi największy damage? On znowu. O kurde! Nie rób największego damage'u, gościu. Dobra, overclock. Dobra, i overclockujemy siebie. A, dobra, to do siedemdziesiątej piątej rundy już przy okazji. Jak już siedemdziesiątą minęliśmy, to czemu nie? Chwila, to będzie siedem tysięcy, to będzie czternaście. No i tu jest mało tej kasy. Nie, bo nie kupimy tego ulepszenia najlepszego. Ultra boosta. Nie zrobimy pięć pięć pięć. Kurde. To dupa. No i teraz będziemy mieli ostatnią rundę, dlatego ja wyłączam autostart. Wyłączyłem, włączam. I teraz tak. Sprzedaję ci brat, braci Benjamin. I został oryginalny. Do widzenia. Ciebie sprzedajemy, ciebie też. I niestety nie mam kasy. Ale on sobie poradzi, no spokojnie, ja to wiem. No zobaczcie, jak sobie dzielnie radzi. Jego nic nie przejdzie teraz. O, dobra, pokonaliśmy, no to wychodzimy. S. Łatwo, super. O, dobra, kogo bierzemy? O, to Enginera, no z szacunku, tak. O, epicki. O, Bloon Trap, fajnie. To fajnie akurat, według mnie. Co mam aktualizować? Spoko! W dupie to mam. Jest nowa Odyseja? O, jest.
Będę musiał zrobić. Jakie mapy? Fajna, fajna, fajna. Fajna, e! Mega fajna, według mnie. Czy to jest na deflacja? Ale dobra, na modach, na chillu myślę. Także teraz robimy to. Advanced. Wow, okej. Mogę mieć dwa. Dobra. Okej. Okej, widzowie. Poradnik, poradnik. Robimy tak. Remove for e, twenty, two hundred fifty dollars. E, ma monkey money, so, sorry, sorry. Now. Nie, dobra. Teraz stawiamy go tutaj. Ulepszamy go na to. Czy ja mam te skróty? Mam. O, dobra. I tak wystarczy. I tak zrobimy oczywiście tylko. I lecimy. I zobaczycie teraz, że wygrywamy to. Na chillku. Bez oporu w ogóle. Oni... Ja mogę nawet zrobić tak. Bo to się da wygrać na spokojnie. Ja jeszcze tylko dorzucę, bo czemu nie? Co mi szkodzi? Nie wiem, czy to coś zmienia, ale co, co, co mi szkodzi? I dobra, widzowie, i co? I koniec! Także siema, witam, witam, ja pierdzielę. Żegnam się i mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym odcinku, który będzie już jutro i będzie on z Bloonsów. Ja nie powiem z czego, ale z Bloonsów. A w sobotę będzie pewnie z Minecrafta, tak mi się zdaje. Albo w niedzielę. Albo w sobotę i w niedzielę. Zobaczymy. Jutro jest z Bloonsów. Także co, siemano.